Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Don Brychu, to jest kolejny odcinek Medieval Dynasty, zapraszam Was do oglądania. E, tak pomału wygląda nasza metropolia, e, no nie finalna, ale jest. E, no i ja bym chciał wybudować, słuchajcie, e, owczarnię, ponieważ możemy już owce e, mieć. Także fajnie by było zainwestować e, właśnie w kilka owiec. E, Szkoda, że nie wybudowałem tego wcześniej, ale wypadło mi to trochę z głowy, no bo jednak byliśmy w Ostoi, no i e, nie zakupiłem żadnych mm, owiec z Bali, takie ładne. Zrobimy ogrodzenie dla owieczek, ale to szybko się tam e, przemieścimy, chociaż myślę, że to dopiero jutro, e, ponieważ kończy się już dzień, no i zaraz będziemy mogli się położyć spać, jak takie stare dziadki o dziewiętnastej, ale chodzi o to, żeby zaczął się dzień, no i żeby mogli wszyscy zacząć pracować, żeby te mm, towary napływały nam do magazynów. Dobra, owczarnię mamy. No i jeszcze kolejna kwestia, którą chciałem zrobić, to jest e, stragan, żeby te e, towary sprzedawać. Postawimy go tutaj, z tym, że będziemy potrzebować tkaniny osiem sztuk. Pytanie, czy my mamy lniane nici jeszcze. Jeżeli nie, no to widzę, że tutaj len już został zebrany. Eee, czyli możemy tutaj go przerobić. W sumie już łodygę lnu. O, i mamy przy okazji łodygę lnu. Mm, mamy jeszcze nici. Dobra, przeróbmy trochę tych tkanin, co by było już w magazynie. E, no i też byśmy musieli zadać jakieś zadania e, naszemu szwaczowi, żeby sobie tutaj dłubał. E, ja myślę, że on może przerabiać po prostu ten len z tego względu, że coś tam doświadczenia mu wpadnie. E, no i będzie wtedy dużo szybciej wszystko wykonywał. Dobra, zadania jakie by tutaj dać. No i może tworzyć te e, lniane nici.
Ile on y, jest w stanie zrobić dziennie tego. Dobra, damy mu na maksa, jak skończy, to najwyżej zadamy mu coś innego. Mm, ale niech coś tutaj się już dzieje. Dobra, i powiedzcie mi, czy ja to odłożyłem? Tak. Dobra, to jeszcze wybudujemy to. O, i mamy stragan. Możemy tutaj też y, przypisać naszego pracownika. Lasota to był, tak. Okej, i jak to tam było z tymi y, straganami? Mm, planowanie sezonowe. Wybrane towary, no dobra, ale... Ale jakie towary, y, tego jeszcze nie wiemy. No i nie wiem, jak to zmienić. Mm. Dobra, prześpimy się, zobaczymy, co się jutro y, okaże. No i musimy też zatrudnić jakiegoś rolnika, e, żeby te owce nam pilnował. A jeszcze nie byliśmy tylko... Nie no, wszędzie byliśmy już. Mm. Dobra, mamy nowy dzień. No i o co chodzi z tym straganem? No brak zadań, ale jak my mamy y, przydzielić te zadania? Nie bardzo wiem, y, jak to zrobić. Kiedyś to jakoś y, łatwiejsze się wydawało. <clears throat> Ustawiało się określone zasoby, które ma się w magazynie i po prostu się mm, sprzedawało to wszystko. Nie wiem, na jakiej zasadzie to teraz polega.
Dobra, tą buławę też odłożymy. No to mnie właśnie teraz zastanawia. Miód pitny. No tym się za bardzo nie najemy, ale musimy się napić na pewno. Nie, umyć nie, najeść bardziej. O, tutaj już nadmiary drewna były składowane, w zasadzie są. E, chociaż wybudowaliśmy już magazyny, no to jest już dużo lepiej. Tą zgniliznę weźmiemy do magazynu. Dobra. No i my potrzebujemy jeszcze tej zgnilizny. Z końcem tej pory roku. O kurde. Niedobrze, bardzo niedobrze.
I should bring my relatives over. Maybe not Cousin Matthias, though.
Chyba że y, właśnie dostaniemy zgniliznę u handlarzy, mm, handlarzy bydłem i tak dalej. Kurczę, nie wiem, dobra, zobaczymy, no ale musimy to wykonać jakoś. E, dlatego czeka nas teraz wyprawa. No mamy dużo czasu jeszcze, ale co z tego, jak ma, że mamy czas, jeżeli na przykład nie będziemy mogli nic z tym zrobić. Bo nigdzie na przykład nie będziemy mogli tego dostać. Aha, do tego Biezuja jeszcze możemy zajrzeć, żeby już mu to zadanie oddać.
Yeah.
Aha, no i nie sprawdziliśmy też tablicy ogłoszeń. A miałem to zrobić.
You've good day. Bye. How you doing?
Aha. Dobra.
So long.
Tak czy siak musimy się cofnąć. No dobra, ale powiedzcie mi, jak y, ogarnąć ten stragan tutaj.
Zmień rodzaj towarów. Aha. Okej. Narzędzia, zioła, odzież. I co by tu sprzedawać? Nie wiem, ile czego mamy w magazynie. Aha, tu jest ilość. E, no dobra, może nie ten. Może nie e, narzędzia, a odzież. Zobaczymy, jak to wygląda. My tutaj tak naprawdę nic chyba nie mamy. Musielibyśmy poprzerabiać, a w zasadzie no mamy już e, szwacza, dlatego nie, no my musimy chyba po prostu sprzedawać e, coś innego, żywność, nie, zasoby raczej. I co byśmy tu mogli sprzedawać? Kłody. No mamy dużo, kamienia też, ale tego raczej nie będziemy sprzedawać. Wełna, deska. No musimy porobić różne rzeczy. Dobra, niech na razie sprzedaje ten nawóz. Niech coś tam sobie sprzedaje pomału. Dobra, może troszkę więcej. Niech na razie tak to wygląda. E, bo my musimy jechać ponownie do Ostoi. Nie tylko po owce, ale oddać też zadanie.
My house is
Dobra, ten znacznik jest niepotrzebny.
Let's go.
No i musimy pozwiedzać znowu e, mapę, żeby ogarnąć zgniliznę dla króla. Jest, na, jest nam potrzebne jeszcze jakieś tam sto jeden sztuk chyba potrzebne. Myślę, że uda nam się to ogarnąć, ale no pewności też nie mam. Przejeżdżamy koło tego naszego magazynu, może jeszcze ten gość tutaj, no nie. Niestety, ale już go nie ma. No za bardzo się pośpieszyłem do tego lata, e, bo mogłem wiosną włożyć coś do tego kompostownika i byłoby po temacie, mm, bo już ta zgnilizna by była przerobiona. A tak to musimy teraz y, się naginać, żeby udało nam się to ogarnąć. No ale czasami tak jest, że się zapomni i trzeba później nadrobić pewne rzeczy. Dodatkowo jeszcze potrzebujemy rolnika, e, w zasadzie naszego takiego pasterza, który nam poogarnia te owce. E, zacznie się też produkcja nożyc do właśnie ścinania wełny. No, będzie dużo, dużo roboty. E, no, będziemy musieli się uzbroić, myślę, w dużo pracowników.
Travelers of this realm are drawn to the bonfires like moths. Myself included.
No, a jak na złość, ty musisz mieć jeden w rolnictwie. Dobra, ty nam się nie przydasz. Nikt nam się nie przyda tak w zasadzie. No ale tutaj kupujemy owce, yy, no i oddajemy zadanie.
Good day. So long.
No i znowu musimy się cofnąć.
Tutaj mamy też kozy, ale kozy natomiast dają mleko, a my chcemy póki co wełnę. Tak jak widać, możemy dużo tych owiec tutaj nakupować. Oczywiście kupimy tylko duże e, osobniki, z tego względu, że małe nie przynoszą nam wełny, a duże mogą się też już rozmnażać i tak dalej. No troszkę stracimy tych monet, ale e, na pewno odda nam to we wełnie. E, no ale póki co to musimy znaleźć kogoś, kto się tym wszystkim zajmie. Dlatego musimy szybko naginać do jakiejś innej wioski, żeby jakiegokolwiek rolnika tam ogarnąć. No może nie jakiegokolwiek, ale e, z tego co kojarzę, to chyba gdzieś tam jakiś taki się w miarę yy, dobry uchował.
Right. Oh, it's you again.
Czy to były skałki? Nie wiem, nie pamiętam za bardzo. Przejedźmy się tam. E, no i tutaj też w sumie możemy iść do e, handlarki, która właśnie ma podkowy i może ona tam będzie miała gnój.
Oh, it's you again. Have a nice day.
Nie, dobra, chwila, chwila.
Summer. The only time when you're not sure if you're sweating from the heat or from hard work.
Kurde, no jak na złość. <sighs> Pięknie. Chyba że e, pracownik stodoły. Właśnie, jak y, wyglądają tutaj nasze stanowiska. No jest jeden gość. On tu by musiał zostać. No nie, no rolników też mamy taką odpowiednią ilość. W miarę szybko się tam uwijają z tematem. E, więc no my potrzebujemy kogoś nowego. Te owieczki tam nie umrą z głodu, ale e, no nie będą się rozmnażać, jeżeli nie mają pokarmu.
He was obsessed with iron tools. He used to sleep with a pickaxe and call it his iron lung.
Wacława, no właśnie. A zapomniałem, jak się zwierz.
How
No i ona nie ma też zgnilizny. Ja pierniczę. Co teraz?
best goods in the realm. Take care.
No niedobrze, nie? Powiem tak. Czemu on nie chce skakać? Coś go boli?
Nie mam pojęcia już, e, gdzie szukać tej zgnilizny. Ale kurde, lipa.
My wares, have a good day.
Lipa totalna. No chyba, że w tej ostoi jeszcze, a jeszcze się zablokowaliśmy. Jeszcze w tej ostoi w sumie zapomniałem sprawdzić, czy... Nie, nie będziemy dzieciom zabierać zabawek. E, w tej ostoi zapomniałem sprawdzić, e, czy ta handlarka tam z tymi nasionami i tak dalej nie ma może zgnilizny. Bo może to tak też być.
How are you?
Ostoja. Dobra, ruszajmy już tam. Nie szkodzi nam to, że stracimy trochę monet. Jeżeli ma to nam pomóc w sprawie, to tym bardziej. No ale nie jestem przekonany, czy ona będzie to miała. Jeszcze w tym sadzie gdzieś tam ją wywiało. Żywia.
How are you?
Powiedz, że masz zgniliznę, kobieto. Nie, ona chyba też nie ma. No to niedobrze. Bardzo niedobrze.
Can I interest you in so long?
Ponieważ y, nikt nie ma zgnilizny. No trudno, no nie wykonamy tego zadania. E, stracimy pewnie troszkę reputacji, no ale trudno. No, sto jeden zgnilizny nam brakuje. Ja pierniczę. Chociaż to jest tylko trzysta reputacji, no ale e, no stracimy już e, trochę w oczach króla pewnie. Dlatego fajnie by to było ogarnąć. Możemy jeszcze w Klonicy zobaczyć. I tak chciałem tam jechać, żeby sprawdzić tych ludzi.
How can I help you?
E, czy może ktoś tam czegoś nie ma.
Chyba że taka e, zielarka może mieć zgniliznę, nie wiem, naprawdę. Siabora na pewno nie ma, bo ona ma te precle.
How do you do? Whatever you need, have a nice day.
No. To nie. Czebor to na, na sto dziesięć procent nie ma.
Best goods. Have a nice day. Ah!
Dobra, i ci ludzie w pierwszej kolejności, e, żeby tamte owce nie czekały. Z tym, że... Mm, o. No i jest gostek. Dobrze mi się kojarzyło.
How do you do?
Ja się dobrze tutaj trzymam. Tutaj musisz dołączyć do nas. Wesprzeć e, naszych ludzi. Nasze owce. Dobrze. Owczarnia.
I'm roasting out here.
Dobra, i tu możemy zmienić produkcję prawdopodobnie. O, wiadro z mlekiem możemy też wytwarzać. Ale tutaj pójdziemy tylko na wełnę, bo tam mleka to pewnie śladowe ilości wytwarzają. No, a tutaj już nawet jak na trzeci poziom e, będą wytwarzać dwadzieścia prawie pięć wełny dziennie. To jest już, myślę, fajna liczba. Będziemy mogli właśnie robić wełniane nicie też. E, no i w sumie w produkcji mógłbym zmienić w tej szwalni, żeby wytwarzał i te, i te nicie. Tutaj siedemdziesiąt, a tutaj jest trzydzieści, chociaż niech coś tam sobie już dłubie. E, zawsze będzie miał co robić. I gitara. I później na pewno będzie trzeba pomyśleć o tym, żeby e, potworzyć jakieś ubrania czy narzędzia. Zobaczmy w kuźni, jak oni tutaj stoją z tym wszystkim. E, no myślę, że już możemy pomału zacząć tworzyć te sztabki brązu, bo już e, myślę zdążyli wytworzyć na tyle, że gdzieś tam nie będzie mi wyskakiwał ten komunikat.
Oh.
Dobra, w tobie ostatnia nadzieja, nie? Ale to jest raczej wątpliwe, że ona coś takiego będzie miała. No nie ma.
My wares. Good luck.
No i kurde, nie po naszej myśli poszło. Nie wiem, jakie będą tego konsekwencje, ale generalnie chcielibyśmy się starać o to, żeby e, zadowolić króla, z tego względu, że No staramy się o to, żeby nadać yy, nazwę naszej osadzie.
How are you?
No i żeby móc się na przykład transportować woźnicą chociażby mm, do naszej osady. A tutaj na razie to jesteśmy mm, stratni, no bo stracimy na tym zadaniu na pewno w oczach króla. No i będziemy musieli czekać na kolejne e, pory roku, żeby to jakoś podkręcać.
Giddy up!
Na pewno krowy dają dużo mleka. E, no w przyszłości będzie jakaś ładna farma. Porobimy sobie tam elegancko. Póki co taka partyzantka niestety musi być. No ale nasze owieczki już są na miejscu. Wszystko się tutaj zgadza. E, koniki sobie chodzą. Mamy nowego źrebaka. O, nawet ładny będziesz. Dobra. Mm, do Biezuja musimy iść. Gdzie jest ten mały karakan?
I love the scent of wood.
No i właśnie, w kuźni coś tam by się dało, przydało zmienić. Hmm, oczywiście zmienialiśmy, tyle że ja bym chyba troszkę właśnie opuścił intensywności w sztabkach, a może dodałbym coś, żeby... O, może tak nawet, żeby coś tam już wytwarzali, chociażby, nie wiem, brązową siekierę, brązowy młotek, kilof, nóż i tak dalej. Brązową kosę, a łopatę też mogą.
No. I na przykład po, nie wiem, pięć procent, czy tam ile to wyjdzie. No idealnie wręcz. No i co prawda nie jest to dużo, ale już coś tam się będzie działo. E, w międzyczasie sztabki się zdążą nagromadzić. Mm, także myślę, że starczy na to całe zapotrzebowanie. Możemy ewentualnie jeszcze tutaj troszkę opuścić, a dodać tu, z racji tego, że na razie wykorzystujemy brąz, a nie żelazo, a żelazo tam pomału będzie się tworzyć. No mamy dwie kobiety w kuźni. No i tak naprawdę przydałaby się nawet i jeszcze jedna ta kuźnia. Będzie też trzeba znaleźć kolejnych kowali, żeby nasza wioska ustała w tym. A no i kurczę, nie chce się tu nic wydarzyć. W sensie nic nie wymyślimy na to, że nie mamy tej zgnilizny. Chyba że weźmie to, co mamy w magazynie i się nie pogniewa aż tak. No to też by było jakieś rozwiązanie. No dobra, my coś musimy przekąsić, bo troszkę się głodzik. Aha, solone mięso zjedliśmy i, i nas to tutaj lekko przysuszyło, ale się też lekko zatruliśmy. No, o tyle mięso solone jest fajne, że później e, mamy zwiększoną wytrzymałość e, na wodę. Z tym, że no ucieka to dosyć szybko, także e, za długo tym efektem nie możemy się nacieszyć. Ja już bym popsuł z chęcią ten młotek, po co on mi tutaj? Ale to byśmy musieli zacząć coś budować. I tak to wygląda. A w tym odcinku to będzie na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Czekajcie na więcej. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania. Pozdrawiam wszystkich. Elo!